You might know that uh, some hundreds of years ago it was even included in uh, the books of, uh, of medical doctors uh, as a medicine. So uh, it's not only a good uh, wine, which is uh, nice, which is good uh, as a taste, uh, but it's very good for your health as well.
Köszöntöm Önöket a Tokaj Renaissance Egyesület nevében.
Drodzy przyjaciele, drodzy Państwo, serdecznie Was wszystkich witam na imprezę dzisiejszym, gdzie jest, też, jest to zaszczyt, że możemy być gośćmi w imię Stowarzyszenia Tokaj Renaissance.
Tokaj is a volcanic origin region, and this diversity comes from the rock, and we really feel very important to work on single vineyard winemaking base because of this. It means that from the beginning we separate the vineyards, we age, ferment, age the wines separately, and at the end, during the blending, we always decide on single vineyard winemaking or on blending. Basically, that knowledge was existing before the Second World War, but uh, only wine, wine combinate was existing, and the quality was quite the same uniform. So that knowledge must be rebuilt. And that is our duty, our generation's duty. That's why we work on this base. And we have to know our vineyards.
Le futur de Tokaj est assez simple à exprimer, c'est être reconnu comme faisant partie des trois quatre meilleurs vins du monde, avec Bordeaux, la Champagne et la Bourgogne.
Począwszy od złocistego trunku, którym się spokrewniliśmy, wypijając jego hektolitry z Węgrami, poprzez wspomnienia świetnego triumfu z czasów Batorego, kiedy to, jak ktoś mądrzejszy ode mnie kiedyś napisał, to my, czyli Rzeczpospolita, decydowaliśmy, kto będzie w NATO, a kto nie, ale pod wodzą węgierską przecież. Aż po dzień dzisiejszy, gdzie szczęśliwym zrządzeniem losu mamy wspólną, chcę przez to powiedzieć, że w jednym roku odbywaną prezydencję w Unii. W pierwszym półroczu węgierską, w drugim półroczu polską. Myślę, że to wszystko warte jest uczczenia Tokajem, który zawsze uchodził w Polsce za trunek szlachetny, trunek, którym delektowały się elity Rzeczypospolitej na chwałę przyjaźni polsko-węgierskiej.
Więc przyjaźń przez wino Węgrzyna między narodem polskim i węgierskim jest tak oczywisty jak natura, bo jesteśmy obydwoje sentymentalnym, eruptywnym narodem i wydobyć właśnie te nasze walory narodowe potrafi w jednym i w drugim narodzie, pomaga wino. Wino, który, który otworzy serca i duszę ludzi. I myślę, że szwadroń Wysockiego, który walczył na wiosnę ludu, na Węgrzech, musiał pić bardzo dużo Tokaja, żeby z takim, z takim oddaniem, z takim entuzjazmem walczyć na Węgrzech za naszą i za waszą wolność.
Świat byłby sierotą bez węgierskich szlachetnych win, bez kultury węgierskiej, bez węgierskiego narodu, który pokazują wszystkim europejskim narodom i znają cenę wolności i walki. Sto lat, sto lat.